W korytarzu zagniecił się straszny strach. Chowa się w kieszeniach, rękawa śpi starych palc. Tak, tak, nocą zjada śpiące molecap i kłap, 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 skrzypił o trza drzwi drzwi tyja. Chce spać. Tak człowieka męczy i leczy wciąż taki fakt, że coś obok stęka i kłęga wciąż to nie żart. Tak, tak. Może to w roztole, bole, mu smak. Tak, tak. Wolałby noc na lub ćwierszcza? A gdyby zjadł pyszne lody, lub z rurek wciął pięć, to nabrałby do śpiewu ochoty, do życia zyskał chęć. Bo prawda powszechnie znana, od gór przez Warszawę po chęć. Bo słodycz to smak, którego nam brak, słodyczy nam się chce. Raz, dwa, trzy, cztery, słodki strach, wcale nie trzeba się go bać. Śmieje się mile, pal go sześć, aby wznajeść się strachu, dziś mam chęć. w korytarzu, od dziś mieszka słodki strach. Słodka tajemnica, odwiedza mnie co dzień strach. Ach, ach, jemy nocą słodkie, czy mi miód Wręcz cud dobrze jeść, ach jak dobrze jeść.